Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i jak widać będzie słodki przepis z owocami. Mam kilka jeżyn, mam trochę malin, właśnie leżą sobie w wodzie, żeby trochę się umyły. I przechodzimy do przepisu. Mam go ze strony po prostu pycha kropka com kropka p l. Ma wyglądać w ten sposób, tu jest polany lukrem. Będziemy sobie na nim układać, na cieście będziemy układać sobie jeżyny i maliny. Przepis jest bardzo prosty. Mamy trzysta gram mąki i jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, sto osiemdziesiąt gram cukru, pięć jajek i dwieście gram masła rozpuszczonego. I teraz będziemy sobie najpierw dodawać do miski jajka i sto osiemdziesiąt gram cukru. I teraz wszystko miksujemy, aż masa zrobi się biała. I teraz jak masa zrobiła nam się jaśniejsza i praktycznie podwoiła swoją objętość, dodajemy trzysta gram mąki i jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. I teraz wystarczy, że będziemy delikatnie wszystko mieszać szczepeczką albo miksować, jak to woli. Ja sobie użyję, jeżeli już mam wyciągnięty mikser, będę teraz delikatnie, powoli miksowała, tylko do połączenia składników. Ciasto myślę, że jest wymieszane. Ma teraz dość gęstą konsystencję. I tutaj mamy w miseczce dwieście gram rozpuszczonego masła i całe te masło wlewam sobie do środka. Jest ono oczywiście przestudzone. I teraz ponownie odpalam mikser na małe obroty i mieszamy. I ciasto ma bardzo fajną, przyjemną konsystencję. Wygląda w ten sposób. Osuszam sobie owoce i będę przelewała wszystko do blaszki. Owoce się suszą na sitku, a ja przelewam sobie ciasto do foremki. Ciasto wylane. Wygładziłam tylko jego powierzchnię i teraz będę sobie układała na wierzchu owocki, lekko dociskając.
No i owoce mamy ułożone. Wrzucam teraz blaszkę do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół. Może być z termoobiegiem, nie musi być, nic nie było, żadnej informacji w przepisie. Na pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut i wracam do Was z efektem końcowym. No i czas minął. Ciasto sprawdziłam patyczkiem w środku, jest suche i wygląda w ten sposób. Wyrosło pięknie, więc powinno być w środku puszyste i pyszne. Testujcie ten przepis, dawajcie mi znać, jak Wam wyszło. Jest, mam nadzieję, smaczne, bo jeszcze nie próbowałam.
Ciasto wyciągnęłam z blaszki, właśnie rozkroiłam. Jest piękne i puszyste. Sami zobaczcie. Smakuje ekstra, bo już próbowałam. No to w takim razie nic, tylko zostaje Wam testować. Dzięki piękne za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!